Rozlewiska Narwi w okolicach Łomży. Bobry były kiedyś powszechne w dolinie Narwi, ale ich populacja drastycznie spadła w dziewiętnastym wieku z powodu polowań na futra. Dopiero w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku rozpoczęto program reintrodukcji bobrów na Narew. Pierwsze bobry zostały przywiezione z Białowieży i wypuszczone na rzekę w okolicach Łomży. Program reintrodukcji okazał się ogromnym sukcesem. Bobry szybko rozprzestrzeniły się wzdłuż Narwi i jej dopływów. Obecnie szacuje się, że w dolinie Narwi żyje około dziesięć tysięcy bobrów. Bóbr europejski jest największym gryzoniem w Europie. Może ważyć do trzydziestu kilogramów. Pod wodą wstrzymuje oddech do piętnastu minut. Bobry są zwierzętami społecznymi, żyjącymi w rodzinnych grupach. Para rodzicielska jest dominująca w kolonii. Samiec bobra broni terytorium kolonii przed innymi bobrami. Samica bobra opiekuje się młodymi. Młode bobry pomagają rodzicom w codziennych obowiązkach, takich jak zbieranie pożywienia, budowa tam i żerenie. Bobry komunikują się ze sobą za pomocą różnych dźwięków, mruczenia, chrząkania i uderzania ogonem o wodę. Używają również zapachów do znakowania swojego terytorium i komunikowania się z innymi bobrami. Bobry są monogamiczne i żyją z jednym partnerem przez całe życie. Te niezwykłe zwierzęta są bardzo inteligentne. Chętnie ze sobą współpracują. Są bardzo pracowite i mogą pracować przez wiele godzin bez przerwy.